Witam Państwa w poniedziałek dwudziestego siódmego października. Paulina Zgarska, zapraszam na wiadomości regionalne. Dziś w wiadomościach nie żyje ksiądz proboszcz Jan Poźniak, odznaczony za zasługi dla obronności kraju, szkolenia dla bezrobotnych, słowicza i ptasia w remoncie, recepta na długotrwały związek i wystawa figur w żarskim ratuszu. Po dziesięciu miesiącach ciężkiej walki z nowotworem mózgu zmarł proboszcz żarskiej katedry ksiądz Jan Poźniak.
W piątek zmarł ksiądz Jan Poźniak, proboszcz parafii pod wezwaniem Najświętszego Serca Pana Jezusa w Żarach. Miał pięćdziesiąt siedem lat, przegrał walkę z nowotworem. Proboszczem parafii był od lipca dwa tysiące piątego roku.
W godzinie Bożego Miłosierdzia po dziesięciomiesięcznej walce z chorobą został odwołany do domu ojca proboszcz tej parafii, ksiądz Jan Poźniak. Myślę, że uczył nas wszystkich przez dziesięć miesięcy swojej walki z chorobą, jak przyjmować cierpienie. Odszedł zaopatrzony w sakramenty święte, odszedł w gronie rodziny, nas, kapłanów, pracowników naszej plebanii, pojednany z Bogiem, z człowiekiem. Uroczystości pogrzebowe będą miały miejsce we wtorek dwudziestego ósmego października o godzinie osiemnastej trzydzieści tutaj w kościele zostanie wystawiona trumna z ciałem. Natomiast o godzinie dziewiętnastej trzydzieści zostanie odprawiona msza święta pogrzebowa z udziałem księży z dekanatu i wszystkich wiernych, parafian i okolicznych miejscowości. Natomiast w środę dwudziestego dziewiątego października o godzinie jedenastej w Krzeszycach, gdzie miał życzenie i wolę być pochowany, zostanie odprawiona msza święta pod przewodnictwem biskupa diecezjalnego Stefana Regmunta, po czym zostanie złożone jego ciało tam na cmentarzu komunalnym w Krzeszycach.
Proboszcz spocznie w rodzinnym grobowcu. Jeśli ktoś z mieszkańców Żar chciałby uczestniczyć w uroczystościach pogrzebowych w Krzeszycach, jest taka możliwość. W środę rano z Żar wyruszy autobus.
Jako parafia organizujemy możliwość przejazdu też autokarem, który będzie podstawiony tutaj o godzinie siódmej czterdzieści pięć na parkingu przy naszej świątyni, przy parafii Najświętszego Serca Pana Jezusa, po czym o godzinie ósmej wyruszymy na uroczystości pogrzebowe do Krzeszyc.
W piątek podczas oficjalnego otwarcia oddziału chirurgii urazowo-ortopedycznej sto piątego Okresowego Szpitala Wojskowego w Żarach odbyło się uroczyste wręczenie medali. Decyzją ministra obrony narodowej osiem pielęgniarek pracujących w sto piątym dostały brązowy medal za zasługi dla obronności kraju. Medale te otrzymały Anna Bołtrukiewicz, Anna Kolanko, Janina Kret, Elżbieta Miąsko, Małgorzata Torchała, Barbara Wróbel, Małgorzata Harbin oraz Marzena Hawełka.
W szpitalu pracuję blisko dwadzieścia osiem lat, z czego większość czasu przepracowałam na intensywnej terapii. Od blisko jedenastu lat pracuję w otwartym lecznictwie i w tej chwili koordynuję przychodniami specjalistycznymi i podstawową opieką zdrowotną.
Kiedy dowiedziała się Pani, że jest Pani odznaczona, co Pani sobie wtedy pomyślała?
Znaczy to odznaczenie to takie było rzeczywiście bardzo zaskakujące. Dla obronności kraju to zawsze kojarzy się stricte z wojskiem. Ja jestem związana z wojskiem bardzo, ponieważ mój tato również był żołnierzem. W tej chwili jest emerytowanym. Były to ogromne emocje. Wyróżnienie było szczególnie dla mnie wyjątkowe.
Więc ja jestem pielęgniarką oddziałową oddziału intensywnej terapii od dziewięciu lat. Wcześniej pracowałam pięć lat w szpitalu wojskowym we Wrocławiu, też w oddziale intensywnej terapii i właściwie cała moja, <laughs> cała moja taka pielęgniarska praca to jest właśnie w oddziale intensywnej terapii. Jest to już dwadzieścia dziewięć lat. No i jest to, ten oddział jest dla mnie jak gdyby takim <laughs> oddziałem, na którym chciałabym dalej pracować. Cieszę się, że, że my jako pielęgniarki też zostałyśmy docenione.
Natomiast odznakę pamiątkową sto piątego Szpitala Wojskowego otrzymali lekarze Piotr Pruszyński, Jerzy Rogaczewski, Grzegorz Prusek i Piotr Zieliński. Jesteś zarejestrowany w Powiatowym Urzędzie Pracy w Żarach i chcesz podnieść swoje kwalifikacje lub zdobyć nowe? Żarski Pośredniak dofinansowuje indywidualne szkolenia dla bezrobotnych.
Aby otrzymać dofinansowanie do szkolenia, należy wykazać celowość szkolenia. W tym momencie będzie to albo deklaracja pracodawcy o zatrudnieniu, bądź też osoba sama we wniosku deklaruje, że otworzy działalność gospodarczą po ukończonym szkoleniu. Należy o tym pamiętać, że to są dofinansowania do szkolenia, tak więc nie, Urząd Pracy nie pokrywa całościowo kosztu szkolenia. Należy liczyć się z tym, że co najmniej dwadzieścia procent kosztów należy pokryć. Jednak o przyznanej kwocie dofinansowania decyduje komisja.
Z jakich szkoleń najchętniej korzystają bezrobotni?
W ostatnim czasie mamy dużo wniosków na y, szkolenia zawodowe z zakresu prawa jazdy kategorii C, C plus E, bądź też świadectwa kwalifikacji, czyli y, dla kierowców. Dużo jest wniosków, jeżeli chodzi o spawanie.
Szczegóły dotyczące szkoleń pod numerem telefonu sześćdziesiąt osiem czterysta siedemdziesiąt dziewięć trzynaście sześćdziesiąt dziewięć. Wnioski o dofinansowanie można pobrać ze strony internetowej Urzędu Pracy w Żarach.
Trwa remont ulicy Słowiczej w Żarach. Pracę wykonuje przedsiębiorstwo drogowe Kontrakt z Krosna Odrzańskiego. Po ukończeniu prac związanymi z budową kanalizacji deszczowej i nowej nawierzchni, ekipa budowlana wejdzie w ulicę Ptasią od skrzyżowania z ulicą Warsztatową. Prace mają potrwać do piętnastego listopada. Przebudowa dróg kosztuje prawie dwa miliony złotych.
W piątek dwudziestego czwartego października małżeństwa z pięćdziesięcioletnim stażem świętowały Złote Gody na uroczystej gali w sali widowiskowej Luna w Żarach. Tego dnia nie zabrakło wzruszeń i wspomnień.
To była wyjątkowa uroczystość i wyjątkowy jubileusz. czterdzieści par z Żar i gminy Żary świętowało Złote Gody. Burmistrz Żar i wójt gminy Żary udekorowali szanownych jubilatów medalami nadanymi przez prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Bronisława Komorowskiego. Pary z pięćdziesięcioletnim stażem zapytaliśmy, jaką mają receptę na tak długotrwały i szczęśliwy związek.
Wzajemny szacunek, miłość i zrozumienie.
Oczywiście, oczywiście, dużo, dużo cierpliwości do męża.
I do żony.
A wspólne pasje? Łączą was wspólne pasje?
Tak, muzyka, śpiew,
Śpiew, taniec, no i inne przyjemności.
podróże.
O, podróże też, no.
Tak, i praca, praca.
Tak, tak.
Jaka jest recepta na udany, długotrwały i szczęśliwy związek?
Po prostu trzeba iść na kompromis. Raz jest lepiej, raz jest gorzej, trzeba zawsze na kompromis.
Kiedy państwo się poznali? Pamiętają państwo ten moment?
Oj, strasznie dawno, już nie pamiętamy.
Czują państwo, że są państwo z sobą od zawsze.
Od zawsze, tak.
Odpowiedni dobór charakterów, czy to jest klucz?
No raczej tak, raczej tak.
Zrozumienie i miłość.
Pamiętają państwo moment, kiedy się poznali?
Tak.
Jak to było?
To było piątego sierpnia sześćdziesiątego czwartego roku. Także poznaliśmy się na mostku w Kunicach. <laughs>
Jak pan ten dzień wspomina?
Ja byłem wojskowym wtedy. Kapral, kapral Wojska Polskiego, elegancko opalony i poderwałem osiąg.
Nagrodzonym parom serdecznie gratulujemy i życzymy kolejnych wspólnie przeżytych lat w zdrowiu i szczęściu.
Co robi święty Mikołaj w żarskim ratuszu? Dlaczego przed sekretariatem burmistrzów stoi myszka Miki? Informacja dla petentów. To nie jest gościnna wystawa Muzeum Figur Woskowych. Manekiny i bajkowe postaci zdobiące pierwsze piętro żarskiego ratusza to forma promocji wystaw organizowanych przez Urząd Miasta.
Chodzi o to, aby Wrócić wspomnieniami i przypomnieć sobie imprezy, na których byliśmy wszyscy, organizowane przez miasto. W tych imprezach mogliśmy spotkać postacie, które na korytarzach zostały wystawione. Są one nawiązaniem do zdjęć i plakatów z tych imprez, więc zapraszamy serdecznie do oglądania wystawy i spojrzenia. Ja może przytoczę, że były to takie imprezy jak Jarmark Bożonarodzeniowy, który po raz pierwszy został zorganizowany. Były to Dni Żar, wiele innych, ale to już nie będę zdradzać. Zachęcam wszystkich Państwa, żeby przyjść i zobaczyć.
Wystawę wymyśliła sekretarz miasta Ewa Bortnik. Bajkowe postaci mają być ucieleśnieniem najciekawszych wydarzeń kulturalnych. Wszystko po to, byśmy przeżyli to jeszcze raz. Żaruś jest symbolem miasta. Myszka Miki przypomina o dniach żar. Manekiny w strojach łużyckich nawiązują do jarmarku łużyckiego. Po ratuszu chodzą słuchy, że pojawi się jeszcze śnieżynka. I podobno na tym się nie skończy. Jedno trzeba przyznać, jest kolorowo. Kicz czy ciekawa promocja? Ocenę pozostawiamy Państwu.
Dzień dobry, Halina. Słoneczny i w miarę ciepły weekend to dobry znak na nadchodzący tydzień. Jaką aurę będziemy mieć we wtorek, to dowiedzą się Państwo ze szczegółowej prognozy pogody, na którą Państwa zapraszam.
Dzień dobry. Witam Państwa Zdzisława w Żarach, Szprotawie i Gubinie. We wtorek dwudziestego ósmego października zachmurzenie będzie małe. Termometry wskażą trzynaście stopni Celsjusza w dzień, a tylko cztery dopiero stopnie w nocy. Jutro spodziewać się można słonecznego dnia, a opadów deszczu nie będzie. Ciśnienie wzrośnie i wyniesie tysiąc dwadzieścia siedem hektopaskala. Wiatr słaby i umiarkowany w porywach do dwudziestu sześciu kilometrów na godzinę.
We wtorek nie zapominajmy złożyć życzeń Tadeuszowi i Szymonowi, solenizantom tego dnia. W tak słoneczną pogodę miłej, milej nam będzie porządkować groby najbliższych, ale nie odkładajmy tego na ostatnią chwilę, bo pogoda zmienną jest. Do widzenia, żegna Was Agnieszka.
W wiadomościach to wszystko. Teraz zapraszam Państwa na magazyn kulturalny, a w nim pasowanie pierwszoklasistów w Katolickiej Szkole Podstawowej w Żarach. Następnie magazyn sportowy, czyli turniej piłki siatkowej Młodziki U K S Promień Żary kontra U K S Spartak Żagań. Mecz ten odbył się w sobotę w gimnazjum numer trzy w Żarach. Po siatkówce zapraszam na mecz pierwszej ligi Unii Hokeja. I na koniec piłka nożna. Polska kontra Węgry, czyli mecz miast partnerskich, który odbył się w sobotę na Żarskim Okrąglaku. Teraz dziękuję za uwagę, życzę przyjemnego wieczoru. Do zobaczenia.